Jak to jest z tymi kosztami na ryczałcie? Czy można rozliczać koszty będąc na ryczałcie? I tak, i nie. To zależy. Od czego? Zapraszam. Na początku zróbmy sobie rozróżnienie na podatek dochodowy i na podatek VAT. I mówiąc o podatku dochodowym, czy tam w przypadku ryczałtu bardziej przychodowym, bo jest płacony wyłącznie na podstawie wystawionych przez nas faktur, nie wliczając kosztów, to faktycznie kosztów nie możemy używać do tego, żeby obniżyć naszą podstawę do opodatkowania, więc jak ponosimy jakiś koszt, to nie ma on wpływu na nasz podatek dochodowy. Natomiast składki społeczne ZUS mają wpływ na nasz podatek dochodowy, bo możemy używać składek społecznych do obniżenia podstawy do opodatkowania, czyli w rezultacie mielibyśmy suma naszych faktur minus składki społeczne ZUS i od tego wyliczamy nasz podatek według konkretnych stawek ryczałtu. Ale ryczałtowiec, przedsiębiorca korzystający z ryczałtu od przychodów ewidencjonowanych jako formy opodatkowania, czyli na przykład ja, bo jestem na ryczałcie, może być też podatnikiem VAT. I co to oznacza? Oznacza to, że wiadomo, jak wystawiamy faktury, to naliczamy podatek VAT, ale oznacza to też, że dokonując zakupów, płacąc za rzeczy związane z działalnością gospodarczą, możemy ten VAT od naszych zakupów rozliczać, odliczać. Jeśli chodzi o rozliczanie tych kosztów, to faktycznie jeśli mamy księgowego, to dla księgowego to bardzo często będzie bardzo podobna ilość pracy, czy to jesteśmy na ryczałcie, czy na innej formie opodatkowania, na przykład na zasadach ogólnych czy liniówce, bo i tak wtedy do odliczenia tego VAT-u nasz księgowy musi się zastanowić, czy dany koszt jest związany z naszą działalnością, czy nie, i zaksięgować go odpowiednio w naszej księgowości. Ale tak, jest taka możliwość, żeby VAT rozliczać będąc na ryczałcie i nie ma z tym problemu. Co więcej, warto na przykład wspomnieć o tym, że będąc na ryczałcie, na przykład nie do końca opłacalne jest dla nas wprowadzanie samochodu do majątku firmowego. Dlaczego? Dlatego, że i tak nie odliczymy właśnie żadnych kosztów od podatku dochodowego, więc nie będzie to miało znaczenia dla zasad, jakimi kieruje się samochód w działalności gospodarczej, bo wiemy, że jak mamy nasz prywatny samochód, który wykorzystujemy w firmie, no to możemy rozliczać 20% kosztów w księgowości, ale kosztów mam na myśli 20% tych do podatku dochodowego, a jeśli wprowadzimy samochód do firmy, to wtedy z tych 20% robi się 75%. Ale tutaj właśnie nie ma to na ryczałcie żadnego znaczenia, bo i tak nie możemy używać tych kosztów do obniżenia podstawy do opodatkowania. Natomiast nie wprowadzając samochodu do działalności gospodarczej, nadal możemy z tego prywatnego samochodu odliczać 50% VAT od paliwa. Także tutaj, jeśli chodzi o VAT, to czy nasz samochód jest na działalności, czy nie jest na działalności, to możemy odliczyć taką samą wartość VAT-u. I to jest o tyle korzystne, że Jeśli możemy nie mieć samochodu w działalności, to lepiej go chyba nie mieć, bo wtedy jak będziemy go sprzedawać, no to nie będziemy musieli go sprzedawać płacąc podatek dochodowy czy tam przychodowy. Także o tym warto pamiętać i warto też pamiętać o tym, że na kanale inFaktu są publikowane nowe filmy o działalności gospodarczej przeznaczone dla przedsiębiorców, więc zachęcam serdecznie do subskrypcji kanału. I do zobaczenia w kolejnym filmie.